Sobie poradzą.
Żółwik! Igor! Żółwik! Ale auto tak się nazywa, żółwik!
Zastanawiałem się, czy nie za często zwracam wam uwagę, że stoicie blisko tej betonowej bandy, ale myślę, że teraz już nikogo nie trzeba będzie dwa razy prosić. Zwłaszcza, że tak naprawdę takie emocje rywalizacji zaczną się tutaj dopiero jutro. Dzisiaj to są przejazdy treningowe i eliminacyjne, a jutro, gdy od jednego przejazdu będzie zależał dalszy udział w zawodach, nikt nie będzie sobie odpuszczał. Także w zeszłym roku parę aut już wróciło na